Cześć! Z tej strony Ola z szydełkarni kropka p l, a dzisiaj robimy... Uh, co to? Żółty dywan? A nie powinien być czerwony? Nie, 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 absolutnie. Przecież to jest szalik. Dzisiaj robimy szalik. U mnie jest to kolor taki musztardowo-miodowo, no taki jesienny. E, I co? Zobaczmy, co będzie nam potrzebne. Pokażę Wam krok po kroku oraz dodatkowo trzy tipy. Ok, a więc dzisiaj potrzebujemy szydełko sześć milimetrów i do tego włóczka. Ja mam akurat tutaj Merino Gold i to jest połączenie akrylu z wełną, więc z jednej strony jest wytrzymała, ale z drugiej strony jest cieplutka, a dzięki temu, że jest mieszanką, to ta wełna nie gryzie. I to tutaj, ile zużyłam motków, to jest napisane w opisie oraz tutaj teoretycznie jeden motek powinien starczyć, bo tu jest aż dwieście metrów na sto gram, ale to wszystko zależy od tego, jaki chcecie duży szalik, jak długi, jak szeroki, więc jakby tutaj od razu nam się zmienia ta e, ilość tych motków. Do tego oczywiście, mm, oczywiście, nie oczywiście, ja mam tutaj centymetr po to, żeby Wam pokazać, jak długi będzie ten szalik, który ja będę tworzyła. No i oczywiście e, nożyczki e, ostre, żeby nam tutaj nic nie pohaczyło się. I tak naprawdę tyle. Może być igła, ale igła tylko po to, żeby schować końcówki, no bo tutaj nic zszywać dzisiaj nie będziemy. Dobra, zaczynajmy. Ok, ja pomyślałam, że zrobię sobie szalik takiej podobnej długości, który już mam w domu i on musi mieć około metr sześćdziesiąt. Czyli niestety na sam początek musimy zrobić aż ujeny, aż po prostu strach powiedzieć, dwieście jeden oczek łańcuszka. Tak, dlaczego? Ponieważ to jest od razu długość naszego szalika, tak? Czyli ym, to, ile zrobimy, to ta długość już nam zostanie, już jej nie dorobimy. Jedyne, co będziemy mogli regulować, to będzie szerokość tego szalika, no bo długość tworzymy na samym początku. Dlaczego dwieście jeden, a nie dwieście? Bo musimy ominąć jedno oczko, aby stworzyć później cały rząd kolejnego ściegu. Więc ja tutaj zaczynam robić, robimy dwieście jeden oczek łańcuszka. I dwieście pierwsze oczko. Zobaczcie, wyszła mi tutaj taka, no, spora ilość, spora długość bym powiedziała nawet. I jak sobie to zmierzymy, tutaj niestety nie będzie tego widać, ale jak sobie zmierzymy to miareczką, to wychodzi metr sześćdziesiąt, czyli dość długi. Ja sobie go sprawdziłam, jak to wygląda, jak mi się obwija na szyję i jakby nie zraźcie się, bo w momencie, kiedy jest sam łańcuszek, to on się może wydawać długi. Pamiętajcie, że tam będzie jeszcze szerokość. I jak już ta szerokość dojdzie, to ten szalik się na pewno będzie troszkę inaczej układał. Warto sobie zmierzyć szalik, który mamy w domu, zobaczyć, jak on się układa i wtedy jakby zrobić e, łańcuszek podobnej długości. Ok, i teraz jak zaczynamy? Ja za chwilę przejdę do tego i pokażę Wam trzy różne sposoby. Ja tutaj będę robiła jednym sposobem, ale na próbkach pokażę Wam trzy różne sposoby, jak stworzyć szalik. Każdy będzie troszkę inaczej wyglądał, ale najpierw ten pierwszy, który ja faktycznie tutaj fizycznie go stworzę. Omijamy, tak jak mówiłam, ostatnie oczko, czyli nie wbijamy się tu, a wbijamy się dopiero w drugie, licząc od strony szydełka. I ja ten szalik będę robiła półsłupkami z narzutem, czyli półsłupek narzucany i on jest takim fajnym, fajną alternatywą dla półsłupków zwykłych, ponieważ są bardziej mięsiste. I teraz w jaki sposób je robimy? Robimy narzut, wbijamy się w drugie oczko od szydełka, teraz robimy kolejny narzut, wyciągamy i w tym momencie powinny być trzy oczka na szydełku. Robimy narzut i przeciągamy przez wszystkie trzy oczka. I to jest właśnie półsłupek narzucany. Robimy kolejny, czyli znowu narzut, wbijamy się już w kolejne oczko. Jak nie jesteśmy pewni, układamy sobie równolegle i teraz widać, że to oczko już jest złapane, a kolejne tutaj czeka na swój półsłupek, więc wbijamy się znowu, znowu robimy narzut, wyciągamy, hop, znowu mamy trzy nitki, znowu narzut i przez trzy. I w taki sposób przerabiamy cały rząd. Ja wiem, że to jest dużo, no ale szalik się sam nie zrobi. Co jest ważne? Najlepiej jak zrobiliśmy sobie ten pierwszy półsłupek, to zakładamy sobie tu znacznik. E, on pomoże nam, jak dojdziemy tutaj już z drugim rzędem, będziemy się cofać, to on nam pomoże znaleźć ostatnie oczko. On jest bardzo fajny, bardzo jakby, no to jest takie pomocnicze, bo na początku te oczka giną, a jak zgubimy w kolejnych paru rzędach oczka, to nagle zobaczymy, że, że szalik nam schodzi i robi nam się trapez. A to nie o to przecież chodzi. Więc ja tu jeszcze pokażę, gdzie zaraz jeszcze raz założyłam ten znacznik. Hop, jeden pruje, drugi pruje. I to jest tak, jak tu mieliśmy. Pamiętamy drugie oczko, narzut, wbijam Narzut przeciągam, tylko przez to, co wbiłam. Narzut przez trzy. Hop. I to jest to oczko, które jest tuż tutaj pod szydełkiem. Wbijam tutaj znaczniczek. Oczywiście to nie musi być taki znacznik. To może być nawet kawałek zaciągniętej nitki, którą sobie tutaj zawiążemy. To może być e, spinacz, tak dobrze mówię? Z taki, y, taki, który zakładamy na kartki, bo też stosowałam. Więc ważne, żebyśmy mieli po prostu zaznaczone to oczko, bo ja wiem, że na samym początku ono potrafi zniknąć, uciec i później jest o nie, czy tam jeszcze jest oczko do przerobienia, czy nie? I wtedy jest takie myślenie, czasem je zostawiamy, a później się okazuje, że w kolejnym rzędzie po prostu jest mniej tych oczek. Więc tak jak pokazywałam jeszcze raz, narzut, wbijam, hop, hop, hop i przez trzy. Ok, jeszcze jedna rzecz. Wiem, że różnie na początku się wbijamy. To jest łańcuszek i tak, pod ten łańcuszek można się wbić tutaj, tak jak pokazuję, pod jedną nitkę, ale jak troszkę inaczej ułożymy szydełko, to wbijemy się pod dwie nitki. Hop, zobaczcie. I wtedy są dwie u góry. I od razu mówię, żadna nie jest błędem. Jedyne, co jest najważniejsze, to robić konsekwentnie to samo wbicie. Czyli jak wbijamy pod jedną nitkę, to cały rząd wbijamy pod jedną nitkę. Jeżeli wbijamy pod dwie nitki, to cały rząd konsekwentnie wbijamy pod dwie nitki, ponieważ później będzie różnica wyglądu po prostu brzegu naszego szalika, naszej robótki. I nie chcemy chyba, żeby to wyglądało no niechlujnie, więc ważne, wbijamy się zawsze tak samo, kontrolujemy to i przerabiamy aż do samego końca, czyli aż do ostatniego oczka. Tutaj, ja tu pokażę, gdzie tu jest ostatnie. Hop. Tutaj jest ostatnie oczko. Jeżeli tu jest za luźno, bierzemy, ściskamy tak, żeby tutaj powstał taki mini supełek i wiemy, że tutaj jest ostatnie oczko, tak? Więc przerabiamy i ja zaraz Wam pokażę, jak zaczynamy kolejny rząd. Ok, zanim jednak przejdziemy do tego kolejnego rzędu, szybkie e, tutaj, szybkie pokazanie alternatyw. Nie trzeba robić oczywiście tego szalika e, półsłupkami nawijanymi, można go zrobić inaczej. Można zrobić po prostu zwykłe półsłupki, więc tak samo wbijamy się, narzut, wyjmujemy i przeciągamy przez dwie i wtedy całość przerabiamy tylko zwykłymi półsłupkami. Hop, że tylko się wbijam, narzut przez dwa Mam. On będzie cieńszy, po prostu jakby będzie mniej mięsisty, nie będzie taki gęsty, więc możecie zamiast półsłupków nawijanych zrobić zwykłe półsłupki. Kolejne dwa, dwa przykłady będą w trakcie filmiku, bo będą się po prostu różniły przerabianiem, więc chodź, hop, przerabiamy cały rząd, czyli te dwieście oczek, o matko. Ok, pierwszy rząd za nami i teraz, muszę to przesunąć, bo widzę, że ostrość mi tu ściąga. Mamy na końcu do zrobienia oczko łańcuszka, czyli robimy oczko łańcuszka. Odwracamy teraz robótkę w taki sposób, jak byśmy przekładali kartkę w książce, czyli od prawej do lewej. Dzięki temu nitka robocza zostaje nam z tyłu robótki, a właśnie o to nam chodzi. I zaczynamy nowy rząd. Będziemy robić teraz wszystkie rzędy na tylnej nitce, dzięki temu powstanie nam bardzo ładny wzór, taki warkoczyk, tak będzie, bo jak spojrzymy sobie od góry, to tutaj są oczka, które powstały właśnie po przerobieniu półsłupków narzucanych. I teraz tak, normalnie byśmy się wbijali w całe oczko, czyli pod dwie nitki, ale będziemy się tutaj wbijać tylko pod tą tylną nitkę, czyli normalnie robimy narzut, wbijamy się tylko pod tylną nitkę i tak samo robimy półsłupek narzucany, czyli wyjmuję, hop, mam trzy, narzut i przez wszystkie trzy. I tak samo jak wcześniej nakładam sobie znacznik, żeby później pamiętać o tym oczku, tak? Żeby ono nam nie uciekło, bo trzeba je przerobić. Jak go nie przerobimy, to tak jak już mówiłam wcześniej, powstanie nam po prostu trapez, a to, nie, to tak nie ma być. Tak samo jak wcześniej przerabiamy wszystkie oczka, hop, wszystkie za tylną nitkę. Dzięki temu właśnie, zaraz zobaczcie, jak przerobię tutaj kilka, to będzie widać, że powstaje nam taki bardzo ładny wzór, jakby był warkoczyk. Hop, patrzymy. Kolejna, kolejna. I zobaczcie, tutaj, zobaczcie, powstaje nam taki ładny warkocz. Właśnie powstaje właśnie ten wzór, który miał tutaj powstać. Gdy robicie półsłupki zwykłe, tu będzie jedna nitka, a nie dwie. To jest taka różnica. E, przy półsłupku nawijanym jest więcej nitek, stąd też powstaje taki ala warkocz tutaj, bo zobaczcie, nawet jak się na niego patrzy, mimo tego, że oczka są tu u góry, to tu z boku też wygląda, jakby powstawało coś podobnego, więc hop. Tak naprawdę wszystkie pozostałe rzędy wyglądają tak samo, czyli znowu przerabiamy, dochodzimy tutaj do końca, do końca, do końca, do końca, do końca, do końca, do końca ostrości. Przerabiamy tu, gdzie jest znacznik, tak samo, znowu, zobaczcie, o, Znowu tak samo tutaj na końcu oczko łańcuszka, znowu odwracamy i robimy taką szerokość, jaką chcemy, żeby ten szalik był. Ja patrząc na to, ile jest teraz, no to tu są dwa rzędy, cztery, sześć, osiem, dziesięć. Uh, myślę, że jeszcze więcej. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, z dwanaście rzędów może zrobię. To jest kupa roboty, ale za to satysfakcja, no i ciepły szaliczek. Mm, oczywiście zaraz jeszcze pokażę te mm, dwa, mm, dwa inne przykłady, jak stworzyć ten szalik. Więc robimy, dziergamy, hop, znowu dwieście i dwieście i dwieście i dwieście i dwieście. Ok, to jest próbnik do przykładów. Oczywiście alternatywą dla przerabiania tego tylko na tylnych oczkach jest przerabianie na całych oczkach, tylko że wtedy będzie to wyglądało troszkę inaczej. Hop, narzut i normalnie przez obydwa oczka. Zobaczcie, wygląda to inaczej, zostaje tu tylko jedna nitka i no, jest różnica tego a tamtego. Więc to jest drugi przykład, druga alternatywa, jak można inaczej tworzyć ten szalik. Ok, mam aktualnie dziewięć i pół rzędu, powiedzmy, zobaczcie, tyle mam rzędu dziesiątego, czyli to nawet nie jest połowa tak naprawdę, jak się dobrze popatrzy. To jest, o, dokładnie widać, to jest jedna trzecia. I to jest jeden cały motek, no ale tak jak mówiłam wcześniej, ja bym chciała mieć tych rzędów pewnie z dwanaście albo trzynaście. Teraz jak sobie patrzę, to myślę, że spokojnie zużyję ten drugi motek do końca, oczywiście do końca pełnego rzędu i pewnie dojdzie mi jeszcze z dziewięć rzędów. I teraz tak, zobaczcie, skończyło mi się nitka. No i trzeba ją dowiązać. W jaki sposób wiążemy tą nitkę? Mam nadzieję, że tu będzie to ładnie widać. Jak nie, to zaraz sobie zbliżę. I teraz tak. Są dwa sposoby na to, żeby zrobić jak najbardziej niewidzialne. Ja tu sobie spróbuję zbliżyć. O, pięknie to wygląda. Ok, dobra. Chciałam to zbliżyć po prostu jak najbardziej, żeby to było widać. I teraz tak, mamy dwa końce. I ja tu sobie ciut spróję. W jaki sposób je łączymy? Pierwszy sposób to jest tak, że układamy sobie je równolegle do siebie i jeden wiążemy na drugim, czyli bierzemy ten i ja tu sobie go przywiązuję. Hop. I drugi to samo robię. Przywiązuję, ale w sensie, że nie do tego, tylko tu robię, zobaczcie, pętelkę na tym i Związuję, no związuję. Hop, tu jest związany ten, a tu jest związany ten. Biorę i po prostu je ściągam, tak żeby mi się nie rozeszły. Zobaczcie. I powstaje miniaturowy tutaj supełek. Wszystko można mega ścisnąć. I jest. Ale jest też drugi sposób. Ja tu już właśnie do niego przejdę. Pozwólcie, że odetnę to wszystko <laughs> i wrócę. Ok. Drugi sposób jest taki, że robimy pętelkę na jednym. Zobaczcie, tu nitka idzie pod spodem. Tu robimy dokładnie taką samą pętelkę, czyli znowu nitka przechodzi pod spodem. Jak sobie je ułożę na ręku, to widać, że one się powinny układać tak samo. No będą się rozwijać, no. Więc hop, jedna jest te, taka, o, jedna jest taka i druga, zobaczcie, też jest taka, czyli że też nitka idzie tu pod spodem. Muszę je trzymać, bo one się będą rozwijały. Nitka pod spodem i nitka pod spodem. Hop. Mamy dwie takie same. O, muszę patrzeć, gdzie jest ekran. Mamy dwie takie same i teraz tą jedną odwracamy, czyli nitka pod spodem zamienia się w nitkę na zewnątrz. I tak jak są nitki, takie układamy, czyli ta, co ma nitkę na zewnątrz, jest u góry, a ta, co ma nitkę pod spodem, jest na dole. Hop, układamy je równo i teraz z tej nitki bierzemy i przekładamy przez obydwie pętelki. Hop, przekładamy ją. I tą, co była, widzicie, od spodu ją przełożyłam, a tą, która była od spodu, przekładam od zewnątrz przez obie pętelki i ciągnę, jednocześnie ciągnę duże nitki i krótkie nitki po trochu, po trochu, po trochu i dokładnie dzieje się to samo, czyli znowu powstaje nam taki malutki supełek i teraz możemy spokojnie odciąć te nitki i to nam się w żaden sposób nie rozpruje. I w taki sposób możemy po prostu wziąć i dalej zacząć tworzyć nasz szalik. Ja, tak jak mówiłam, zużyję też cały drugi motek, więc łącznie pewnie mm, aktualnie robię dziesiąty rząd, to myślę, że łącznie powstanie mi osiemnaście, może ten dziewiętnasty także powstanie. E, no, więc tworzymy, tworzymy. Oczywiście szerokość tego szalika zależy dokładnie e, i tylko dokładnie od Was. Zobaczcie, tu ten supełek jest, ale praktycznie nie rzuca się w oczy przy tylu rzędach, to on zniknie naprawdę i nie będzie się w żaden sposób tutaj wyróżniał. Zobaczcie, tworzę kolejne i kolejne. I jakby no, no jest teraz, no ale później, o zobaczcie, z drugiej strony w ogóle go nie ma. Ok, więc tworzymy kolejne rzędy, a tu wjeżdża y, trzeci tip.
Ok, jeszcze w trakcie przechodzimy do kolejnego tipu, może nie do końca związane z tym, jak robić, ale dlaczego szydełkiem sześć, a nie tak jak tutaj sugeruje nam producent trzy milimetry. Dlaczego? E, ponieważ chcemy, aby nasz szalik był jaki? Elastyczny. Gdybyśmy przerobili tę włóczkę szydełkiem numer trzy, ja nie mówię, że się nie da, ale byłoby to mega zbite. Teraz między tymi wszystkimi półsłupkami mamy powietrze, czyli ona sobie spokojnie się układa, nie napina się, a jakbyśmy robili teraz szydełkiem trzy milimetry, ja Wam pokażę, jak to będzie wyglądało. Zobaczcie, jaka jest różnica. trzy a sześć. Wielkość główki, różnica jest powalająca. I zobaczcie, ja tutaj nie mówię, że nie dam rady, choć moim zdaniem w ogóle ta trójka jest naprawdę mega mała. Okej, i jadę. I zobaczcie, ja tutaj będę to naprawdę zbijać mocno. Zaraz zobaczycie, jaka jest różnica wielkości ściegu. Nawet ciężko mi się przebijać tutaj, bo ona się po prostu rozwarstwia w trakcie. Zobaczcie, tu już mam jedną nitkę. Jedną. A gdzie... No przebijam się, nie jest to łatwe. Niestety nie idzie to tak przyjemnie, bo muszę kontrolować, aby po prostu nie spadły mi nitki. No i zobaczcie, jakie to jest zbite. Zresztą widać, jak się układa od razu robótka. Zobaczcie, co tu się zadziało. Ona się od razu zbiła. Ona jest taka malutka tutaj, a tu delikatnie dużo powietrza, a tu jest po prostu ciasność. Oczka są mega napięte i nawet nie da się, widzicie, jak to jest sztywne, a tu idealnie. Dlatego robimy też większym szydełkiem, po to, aby włóczka zachowała elastyczność i żeby te wszystkie półsłupki tutaj nawijane po prostu w całości były mega elastyczne i żeby ten cały szalik był bardzo przyjemny w dotyku, żeby nie był sztywny, tylko był mięciutki, przyjemny i układał się tak, jak chcemy. No, więc to był trzeci tip. Wracamy do robienia tego szalika, czyli pewnie spotkamy się, jak zrobię tak z trzynaście rzędów. Ok, ja mam aktualnie zrobione trzynaście rzędów i jakby specjalnie w tym momencie kończę ten tutorial, bo to jest początkowo moja zamierzona szerokość mojego szalika, aczkolwiek w tym momencie twierdzę, że chyba jednak dorobię do końca tego drugiego motka. Ile ma aktualnie szerokość Tu patrzę i mamy trzynaście centymetrów. Mi się wydaje, że dorobię do końca motka. Zostało mi trochę ponad połowę. Zobaczcie. O, on już jest taki mięciutki, już go jest coraz mniej. No ale co? Ja Wam pokażę tutaj, jak to zakończyć. Oczywiście znaczniki mam z obydwu stron. I tutaj, jak chcę zakończyć już, to po prostu robię. Mamy ostrość? Mamy ostrość. Robię oczko łańcuszka, ściskam je, odcinam tutaj włóczkę i to, co mi zostanie, no bo zostanie mi tutaj jedna nitka, czyli tego nie ma, ja tu nie odcinam, bo zaraz będę pewnie dokończała sobie, tą nitkę wplątuję tu pomiędzy albo tu pomiędzy igiełką na tyle, żeby ona nam po prostu nie wyskoczyła. Co jest jeszcze bardzo ważne w zakończeniu naszego szalika, tak zwane blokowanie, czyli zanim zaczniemy go nosić, dobrze jest go uprać ręcznie, zmoczyć w płynie do płukania, w płynie do prania przede wszystkim, płynie do płukania i później można go delikatnie wy, wywirować. Boże, prawie mi uciekło to słowo. Odwirować troszkę w pralce można, albo no ściskać nie radzę. Nie radzę, bo chodzi o to, żeby te włókna tutaj nam zostały i nadal były tak elastyczne, jak są. Co jest ważne przy wirowaniu? Nie wirujemy super mocno i przede wszystkim wkładamy go w worek. Nie wkładamy go luźno do pralki, tylko wkładamy go w worek, wtedy go można wywirować i później po wywirowaniu jeszcze na mokro ułożyć go tak, czy chcemy, żeby on był wtedy szerszy, czy chcemy, żeby on był dłuższy. Wtedy to robimy. Pamiętamy, przy kolejnych poraniach też obchodzimy się z nim delikatnie, bo on nie będzie się zachowywał jak taki szalik z sieciówki, tylko faktycznie musimy o niego dbać, żeby mu się nic nie stało i żeby jak najdłużej nam, nam służył, grzał naszą szyję. Ok, mam nadzieję, że wszystko było dokładnie wytłumaczone. W razie pytań oczywiście komentarze do Waszej dyspozycji. Instagram, Facebook oczywiście także. Odpisuję codziennie, sprawdzam Wasze wiadomości na bieżąco, więc nic nie czeka dłużej, podejrzewam, niż godzinę albo dwie, no chyba że akurat po prostu jestem zajęta, jestem na warsztatach, wtedy nie odpisuję od razu. No to co? Dzięki, że dziergałeś, dziergałaś ze mną. Zostaw łapkę w górę, subskrybuj kanał i naciśnij dzwoneczek, aby być na bieżąco z tym, co tu się pokazuje. No bo jak widać, nie tylko maskotki, ale także rzeczy e, przydatne, czyli, no nie, nie mówię, że maskotki nie są przydatne, e, ale jak widać szalik, czyli pierwszy szalik na tym kanale. Mm, Mam nadzieję, że wszystko było jeszcze raz tak jak trzeba i co? Do następnego. Pa!